Hello people, hello people, z tej strony Niereformowalny, ze mną jest Aku, który się wpierdala w moje przewspaniałe słowa.
Hejo. Za live'a. Za live'a. Pamiętaj, na live kto się wpierdalał.
Dobrze. Pamiętam tego live'a, zapamiętam go do końca życia i jest ze mną Dominika!
Jestem.
No i prze- robimy przegląd super ekstra aktualizacji. W końcu w Simsach mamy dzieci. Ludzie błagali przez dwa i pół roku te dzieci i w końcu się wybłagali, tak? Wszyscy się cieszą.
Nie hejtuj.
Ogółem tak trochę... No dobra.
A Facebooka chcecie jeszcze? Daj sobie troll. Ja nie chcę z tobą być spokrewniony.
Y...
Nie chcę być spokrewniony.
Ale musimy.
Nie?
L.
Wiesz, że nie...
Mamy? Mamy imię nazwiska i tyle.
No nie e.
No właśnie.
Trzeba, y, że to jest matka.
Siostra, siostra, siostra. Niech będzie to twoją siostrą. A mój Trypson, mój
Ma.
Robimy pato rodzinę!
tryb...
Właśnie, zanim ja...
Trypson ma, Trypson ma być moim ojcem, ale nie ma być perfekcyjnej ojcem.
Wait. Jakiej?
Jaki?
Znaczy nie perfekcyjny, tylko gej.
Super niani.
No.
Dobra, ale zanim jeszcze p- ten, z- tam relacji i tak dalej, to oczywiście jestem ja. Jest Dominika. Jest Aku Paku.
W nocy z konikiem.
Jest Trypson.
<laughs>
Z zjebaną mordą. Jest Dorota Zasadzka, która gwałci moje dzieci. Tak.
Dlatego ja nie chcę mieć w rodzinie.
Dobrze, więc...
Ja...
Y, y,
Michał, naciśnij na mnie, jak możesz. Naciśnij na mnie, daj te związki tam, co tam masz. Daj mnie, że Trypson jest tylko moim ojcem. Tylko ojcem.
A ja nie chcę...
A...
<laughs>
Dobra, brat może być, brat może być. I teraz Dominika musi wybrać. Weź sobie Dominika za, Zawadzką, Zasadzką.
Nie, ja... Ja nie chcę mieć ani matki.
kurwa, nie to.
Siostra, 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 tak, tak, tak.
No możesz tak ustawić. Nie chcę mieć matki.
M- matka, okej. Jestem dla... Jest, Dominika, to trochę źle.
A mogę, a co tu? Aha, tylko brat, dobra.
Ej, to ty bądź Zasadzkiej, Michał, bądź Zasadzkiej i Dominika niech będzie Trypsona i Zasadzkiej, bo my wtedy rodzeństwa nie będziemy mogli i, i to wiesz.
No czemu mnie tak krzywdzisz?
A ty sobie usuń Trypsona. Trypson nie jest twoim ojcem. No. No jest okej.
Brat.
Tak.
Nie, ja siebie tak nie będę krzywdził, dobra. E, tak. <laughs> Mamy małe dzieci w grze i zacznijmy może od cech. Jest aż osiem cech dla bachorów. Mamy aniołka, ciekawego świata, głuptaska, nie, nie, niezależnego, y, przylepa, y, jak, co? Rezolutnego, rozrabiakę i y, żywe srebro.
Ja chcę koronę. Ja chcę koronę.
Więc ogółem
Ja chcę koronę.
Ja chcę aniołka.
nie będziemy czytać tych opisów, możecie sobie sami przeczytać, bo tak po prostu ponajeżdżam, bo te na- op- opisy są głupie.
Chociaż nie. Jak tak się patrzę, aniołki się nie buntują, to do mnie bardziej pasuje rezolutna.
Dobrze.
Ja, ja chcę koronę.
Ale ja i tak chcę ciekawe świata, dziękuję.
Ja chcę być rezolutną dziewczynką z Wiedźmina.
Ja chcę koronę.
Dobrze, ty będziesz rezolutną, gdzie jest...
Ja wszystko wiem, kto z kim się puszcza.
re- y, tu będziesz... Tak.
Tak. Znam twoje sekrety.
Ja chcę koronę. Ja chcę koronę.
I stoję przy bagnach.
Ja chcę koronę.
Dobrze.
Tak, on chce być niezależny.
Dobrze.
Ja chcę być królem.
Jak ręce założył?
Król Aku.
Paku. Dobrze, więc zacznijmy od Aku, bo on taki żywiołowy na tym nagraniu jest.
Tak.
Nie! Sam siebie daj.
Tak.
Ja nie chcę.
Najpierw zobaczymy...
Ja chcę być biały. Ja chcę być biały.
Najpierw, proszę bardzo, biały.
Zasadzką. Zasadzką. Straszny chód.
Ale taki biały czy taki biały?
Taki biały jak wampir.
Czyli taki.
Czyli on chce być z kostnicy, pamiętaj.
Detale skóry nie chcemy, ale proszę, doszło uzębienie!
Idealnie.
Jej!
Tyle, ile mam w prawdziwym życiu. Cztery zęby na górze i na dole.
Ale, no dobrze. No. Czyli tyle Aku ma jakby co w realu, on, on ten, no. Bo nie mył.
W Tesco mam więcej.
Miły.
Tak, mamy takie fryzurki dla, dzie dla dzieciów, chłopców dokładniej. Bo jest takie coś, takie coś. Mamy szopę. Mamy raka. No i takie, takie chyba jedno, no, normalne, takie ten.
Tak. Normalne.
Dobrze. Yy, czy jakieś nakrycia głowy?
Ja chcę czapeczkę.
Jest taka piękna, idealna dla Paku.
To jest do dealerki. Taka, wiecie, tam kieszonki są i tam zioło możecie chować. Ja chcę tą drugą. Ja chcę tą drugą. Ja chcę tą drugą.
On chce z nami.
Tylko czarną, jak jest.
Dobrze.
Ładnie ci w różowym.
Różowo!
Spierdalaj.
<laughs> Taka ze świnką!
Spierdalajcie. Chcę czarną.
Nie daj mu czarną. Nie krzywdź go.
Ale to jest czarna. Nie ma innej czarnej.
Tak, to chcę tą czarną, to chcę tą czarną ze świnką, bo mi się spódnica nie ścięło.
Dobrze.
Możesz być.
Ale to mi też się ścięło najwyraźniej, bo mam na różowym.
Ścięło wam się?
No. Już mi się odcięło, bo internet cię umie.
A dobrze.
Ja chcę okulary! Takie hipsterskie.
Dobrze, jeszcze tak.
Mi się ścięło na okularach.
Mamy okulary. Takie okulary.
Mam pytanie, które małe dziecko chodzi w okularach?
I takie okulary.
Takie małe, małe.
Są małe dzieci, które chodzą w okularach. Mam nawet z różową oprawką. Pasuje do świnki.
A ja, ja, ja chcę tamte hipsterskie lotnicze, te takie, wiesz, muchy.
Awiatorki.
Czekaj, bo patrzymy jeszcze na kolor... Aha, bo tu też można kolorki pozmieniać. I takie. Czyli zostawimy Aku takie na złoto.
Złote.
Na bogato.
No.
Ścięło, ścięło mi się z Aku w czarnych okularach.
Ścina się, Dominika, nie przejmuj się na razie tym. Weź.
Okej.
Czy są jakieś naszyjniki? Nie ma, tylko... Oku... Dobrze, czyli dzieci nie mogą mieć ani kolczyków, ani...
A czemu kolczyków nie ma?
No właśnie nie wiem. A jak dziecko chce mieć tunele, to co?
Tunele. Powinien być ten septu.
Piercing, przebite nos. Nie, się nie postarali. Dobrze, teraz patrzymy ubranka. Całe sześć bluzek. A w sumie
I jaj?
Czujesz?
to yy, osiem bluzek.
Ale pamiętaj, to darmowa aktualizacja.
Znaczy tak, ja nie narzekam. Najsuper darmowe coś. Mamy taką. Przeglądamy od razu wszystkie ciuchy.
Ale zauważ, że się da zrobić z tym wie- więcej i... Znaczy, no mniej trochę możesz zrobić niż z trójki, ale w trójce miałeś okropne ciuchy w podstawce.
No. I jest z koteckiem.
A tutaj masz takie ciuchy, w których byś chodził.
No jakaś śliczna bluza.
Z pandą.
Mi się podoba.
No. Jest ze słonikiem, o, pasuje ci do czopki. I z lisełem.
Sam jesteś kurwa słoniem. Sam jesteś kurwa słoniem.
O, proszę. Jest nawet ten. Western.
Western.
I rybki.
Ryby.
To jest taka ma-, to jest takie, o, ten.
Wszystkie rybki mają... Co, Michał?
To jest takie trochę podtekst od rodziców, że no, zginiesz na ten, na dnie morza.
A nie, dzieci wygłosu nie mają.
Znaczy tak.
A nie od piosenki wszystkie rybki mają pipki? A karasie po kutasie? Ciurala, ciurala.
A no nie, a no nie wiem.
To jest też z lisem.
Wujek mnie tego uczył, jak byłem mały.
Ej, czy dla dzieci ciuchy większość będzie z, z lisełem?
Zacznij z liceum, tylko takie dziecinne, Michał.
Takie wiesz, zwierzątka.
No dobrze.
I te sprawy.
Mamy też taką koszulkę, która też jest w miarę ładna. Się postarali.
Ja chcę mango, ja chcę wesołe mango.
Dobrze, a Aku będzie miał o taką. A bo tutaj są jeszcze króliczki, jest żabcia.
Zajmuj jednorożca.
<gasps> Jednoroże! A to jest konik. A jest jednoro-, nie ma jednorożca, ale jest konik.
To ja chcę z...
Ale prawie jak jednorożec.
No.
To ja chcę z żabą z zezem. Żaba z zezem.
E, to jest tak... Dobrze, powiedzmy, że to jest zes.
Rozbieżny.
No.
Tak, no i mamy... m-, O, i majt... A, majtów też jest osiem, dobrze. Mamy pieluchę. Mamy takie spodenki. Taką spódniczkę dla Aku idealnie pasuje.
Żeby ci Aku coś nie powiedział.
Szkoda, że nie gra na moim originie, bo bym coś inaczej przekazał.
<clears throat>
O, <laughs> takie, takie dżinsy. O, różowe.
Ja chcę czarne.
Różowe.
Tamte dżinsy. Te dżinsy są spoko.
Zaraz, a, a tu jest komplet do tamtej bluzki, okej. Mamy takie.
Takie twory po kartoflach.
Z kieszeniami.
Tak, i, i, i takie.
Ja lubiłem takie spodnie, jak byłem mały. Ja chcę te czarne dżinsy. A pełne stroje pokażę na sobie albo na Dominice, ponieważ nie będziemy usuwać już luku.
Tak. Mhm.
Nic nie ma. A nie, są skarpetki.
Skarpety! Soksy.
Och, jakie śliczne, a
Czarne.
Tylko nie widać.
Czarne.
dziewczynki mają rajstopki.
No ale...
To Dominice weźmiemy raj, rajty.
O, takie z paskami.
Pokażemy.
Ja tak będę chciała rajty, jak byłam mała, chodziłam w sukienkach. Proszę ja ciebie.
I dwie pary butów.
Trampy chcę, tylko tra trampy chcę inne, ładniejsze, czarne. Tam z takim tęczowym.
<laughs> Które czarne z tęczowym?
To.
I czarne.
To. To chcę.
To jest z tęczowym?
Z bananami.
Aha, no dobrze.
Z bananami chyba.
Jakie śliczne dziecko.
No i oczywiście można ustalić takiego grubasa i takiego wychudzonego, takiego głodzonego w piwnicy.
No. Ja jestem po środku.
Środeczek.
Tak. Idealny środek.
Ogółem, czekaj, bo, bo mi się wydaje, że yy, trochę przyciszę sobie grę. Bo dla mnie jest ona trochę za głośno i nie wiem, jak to by wyszło na nagraniu. Więc tak, to...
Normalnie by wyszło, teraz gry nie będzie słychać pewnie.
Niech tam.
Aaaa.
Zostaw to już, zostaw to już.
Dobrze. Teraz Domi.
Joki, to wysialpać do policki.
No dzięki. Nie pokażę ci nigdy moich zdjęć z dzieciństwa. Nigdy.
Dla
Tobie nie.
Nie martw się, jakby.
dziewczynek jest o jedna...
Nie martw się, jak pójdziesz do szkoły, jak przyjadę do ciebie, albo pójdziesz gdziekolwiek, to poproszę twoją mamę.
Nie.
Tak, doszła jedna tylko, znaczy ten, dla dziewczynek jest jedna więcej fryzurka, ale tak to są wszystkie dla wszystkich.
Jakie brwi doszły, pokaż jeszcze.
A brwi?
No, też małe dzieci mają. Tylko mi nie zmieniaj czasem.
Jak to się... Jak to... A, tu jak się klikało. A.
Daj rude brwi, albo czerwone.
A jest monobrew?
Nie.
Chyba nie ma.
Dzieci nie mają monobrwi zazwyczaj.
A teraz mi pocofaj tak, jak było.
A to się...
Dostajesz szopę na głowie, albo dostajesz raka.
Nie wiem, czy nie za daleko.
Dobra, idealnie.
Zostaw.
Niech będzie. Dobrze, patrzymy na ciusz... A ciuszki... Aha. A, bo jeszcze nie przyjrzałem na całe ciało. Dobra, to na domi przejrzymy wszystkie.
No to mówiłem, że...
<laughs> Mamy taką sukieneczkę.
Dzięki.
Mamy takie o.
Jest czarne. O.
Czarne.
No.
Jest.
Uuu, jest takie z gitarą.
A z unicornem.
Jest unicorn!
Zostaw, chcę unicorna. Nie, ja chcę kotka. Sorry. Nie chcę unicornów, ja chcę kotki.
Dobrze, będziesz miała kotka, tylko tak pokażę jeszcze.
Nie.
Y
To jest piżama dla mnie. Ja chcę taką piżamę.
Dobrze. Takie ogrodniczki, taki garniak trochę. I pi- pielucha na zamek dla pedofilii.
Jest, jeśli macie dodatek.
Że trzeba wstukać pin i wtedy majty się otwierają dopiero.
Nie.
Dobrze, to, to ty będziesz miała z kotkiem. No i co? No i to wszystko, bo resztę przyjrzeliśmy na aku.
Buty doszły nowe.
I pantofelki. Ja chcę pantofelki.
A, tak, bo, bo tam pewno nie od...
I włącz do mi ten, ten ubranie wizytowe, daj sukienkę i pokaż rajty.
Też czarne. Wizytowe. Tak.
O.
Oficjalne, sukienka.
I rajty.
Pokaż, pokie, pokaż, jakie ta sukienka ma kolory też.
Aha, że tutaj dodatki, tak? Proszę, mamy rajty.
Y, jak usuń oficjalny, to będziesz miał więcej rajtów.
Chyba jedne skarpetki.
Nie, tylko skarpetki.
Mm.
Proszę, mamy takie rajty. Tak, co to jest na tych rajtach?
Z króliczkami.
Aha, to są króliczki, okej, no i skarpety.
<laughs>
Idealnie do mi zostajesz.
Więc damy takie rajty i a sukienkę...
Us- usuwasz skarpetki.
A, bo nie usunąłem skarpetek, przepraszam. Już, proszę.
Zostaw te skarpetki.
Nie. No, zgadnij, jaki kolor sukienki. Micha.
Dobrze, przepraszam. Kolor... Mm,
Różowy.
Back in black. Czarny.
Różowy.
ryszefy.
Różowy.
Czarny.
Różowy.
To ty na pogrzeb chyba idziesz.
I czarne buty.
Właśnie widzę, że buty trzeba ten...
Tak. Chociaż nie, możesz mi dać czerwoną.
A to ja chcę...
Daj czerwone buty i czerwoną sukienkę.
Uuu, Domi już się na <laughs> kurtyzanę robi.
Ale tą ciemną, tą po prawej.
A ona jest różowym.
A dobra, daj tamtą. <laughs>
Taka kurewska.
Domi, ty się na kurtyzanę robisz.
Nie, jestem takim małym, ładnym dzieckiem.
Takie do snu może być do mi, czy, czy, czy nie?
A mi do snu to nie.
Daj mi inną bluzeczkę.
Inna bluzeczka. Plus. A.
<laughs>
Proszę. Która?
Na ramionczka.
Yy, tutaj.
Będzie ci się wygodnie w tym spało?
Bardzo. I spodnie też ciemne.
A spodnie?
Ślicznie.
Beautiful. No i na imprezkę w Radiu S K, pielucha.
Ja bym tylko majty do mi dał.
Obowiązkowo.
Z, z, majty.
Tak.
Daj majty, bo to impreza dla pedofilii.
Chcę spódnicę.
To jest impreza dla pedofilii.
Micha.
Słucham.
Sobie daj majty, ja, ja chcę spódnicę.
Micha.
Dobrze, taką piękną.
To daj tylko spódnicę.
Tak, tą czarną.
Tylko spódnicę.
I bluzeczkę.
Cycuszki!
Po co ci?
Au!
Tą i czarną.
Taką.
I trampeczki, ale czarne.
Ale tą czarną... A, to jest z niebieskim. Dobrze. Yy, i buty czarne.
Nie te, nie te buty, te drugie buty, te na dole.
A, te, te. A te czarne...
Bez bananów.
Całe czarne. Ślicznie.
Dobrze.
I możesz dawaj rajstopki z króliczkami.
Ja mam tylko banany.
<laughs>
Różowe!
A są... O, są inne wzorki w ogóle, tak.
Pokaż różowe.
O!
Pokaż, jak różowe wyglądają, Micha.
Dawaj te.
Panterę!
Tu! To nie jest pantera, to jest zebra.
<laughs>
Znaczy nie zebra, tylko żyrafa.
No dobrze, żyrafa. Domi damy takie, o, na Dodę.
No.
Różowe, po... A jak różowe wyglądają, Michał?
I będzie. Nie chcę.
Po to wiesz. O,
O ja pierdolę.
Paski.
idealnie.
I dawaj mi tamte.
Te szare daj.
W gwiazdki!
Daj szare.
Nie chcę gwiazdek.
Dobrze, te.
Chcę te.
A nie lepiej szare w paski? Będziesz wyglądał jak ten z Addamsów.
Nie.
Dobrze.
Musiałyby być czarno-białe.
A są jakieś... Nie, nic nie ma.
Nie.
Szkoda. Dobra.
Teraz ubierz Aku.
<clears throat>
Aku. Bo mi nie ubrałeś pod stroi.
Dobrze. Pozostałych już, proszę.
Aku jest królem. Tu może być dalej. Ja chcę piżamę tylko. To, co odpada? Ja chcę.
On chce to całe.
Dobrze, to robimy tak, robimy tak i lecimy dalej.
Micha! Po ci...
Słucham.
Daj mu to całe. To z kapturem.
Po ci...
Dobrze.
Idealnie. Nie chcę różowych. Brzydkie są te różowe.
<gasps> Pa, jak, jak wyglądasz jak kondom. I ma skrzydło jak Doda. <gasps> Pięknie. Nie no, dobrze, nie będziemy tacy wredni.
To jest mój ostatni przegląd z Michałem.
Może być...
To pierwsze.
Daj tam, on chce to pierwsze.
No dobrze. Ale ten króliczek na dupie był przeepicki.
Bo wyglądam jak smok, znaczy jak dinozaur, czyli idealnie do mojego wieku.
No, no, no.
A tu youtuber, który zarabia miliony.
Idealnie, idealnie. Idealnie.
Teraz idziesz na siebie.
A, nie chcę włosów. Włosy mogą być.
Patrz, jaki mały Michał.
Taki mały Michał. A, i miałem gotowe style. Wszystkie.
Michał może chodzić w sukience, bo on lubi.
Proszę bardzo, mamy taki.
Pokaż różowe. Różowe, jak kolor różowy wygląda. No, Micha.
Ja tak będę chodził. Dobrze, ale patrzymy dalej. No tą piżamkę mamy. Mamy i następną piżamkę i karetkę, tak, pozdrawiamy karetkę.
I karetkę.
Ja się zastanawiam, po co dali jeden więcej gotowy styl z tym, z tą samą piżamą.
A, bo... Dobra. Nie wiem, ale wiesz. By zapchać...
Żeby się wydawało, że się postarali.
Tak. Mamy takie.
To aku, całe aku.
O, takie na tego. O, i dla dziewczynek, proszę. Jak ja uroczo wygląda jak dziewczynka.
O, Michał, Trypson.
A! <gasps> Jest z żarciem!
Daj sobie to.
Oh my god.
Daj sobie to, Micha.
Właśnie, czekajcie.
Nie ma.
O, bu, Simsy psują.
Nastolatki dopiero mogą.
Decydować o tym, czy chcą być genderami?
Mhm.
O.
Tak.
Dobrze, ale bierzemy, myślę, że to, co... To... Które ja chciałem? To chciałem y, takie. Pięknie.
No, idealo, ideolo.
Y,
To.
na imprezę w takim będę chodził.
<laughs>
Impreza dla pedofilii.
By mnie, by, tak, by mnie żaden pedofil nie stentegował. Bez butów, po co? Lepiej chyba, żebym sobie jakieś szkło wbił nogę i potem do szpitala jechał. Dobrze, p, p,
O, jaka
Ideolo.
nie, pijamę trzeba też zmienić.
śliczna piżamka.
Y, mm,
Koszula, wiesz?
mm, dobrze.
Koszula. Koszula jak nic.
Ja bym mu bluzę dała, żeby się gotował.
I majty. O, dobrze. Będę, będę kebabem już od razu. Upieczonym. A jeszcze z koteckiem. Gdzie jest ko- Aha, kotecek jest tak. Dobra. I, i na imprezkę...
Na imprezkę w sukience tamtej, z żarciem, żarciem weź, o to o.
Może też coś z gotowych. O!
<laughs>
<laughs>
Pięknie! Jestem najcudowniejszym dzieckiem na świecie.
No. Po Michał poszukiwaczem przygód jesteś, to wiesz.
Oczywiście.
Tak, jeszcze u Trypsona y, ten, damy u- z, uzębienie.
Nie Trypsona, a u, Try-, a u Trypsona, a u tam...
Bo uzębienie. Mamy takie uzębienie. Takie uzębienie z aparatem.
Ja myślę, że on ma krzywę. O, to król...
Ja myślę, że ma złote zęby.
Na baksa. Nie, to Popek ma z- żółte.
Mhm.
Trypson chyba ma takie coś, więc ja bym mu zostawił.
Czemu Popka nie daliśmy jako ojca?
I takie.
Nie wpadliśmy.
O
Kurde.
To,
cholera, nie...
To może jako wujka.
to chyba to ostatnie. To jako ostatnie.
Te?
To dodaj Popka. Ej, no, dodaj Popka i Popek moim jest ojcem i tyle.
A nie, to chciałem.
O Boże.
Zepsułem. Galeria.
Mhm.
Y, tak, społeczność.
I Popek.
P O P E K.
O.
O, jak to nie ma Popka?
No.
Może...
Król Albanii.
Właśnie.
Napisz król Albanii, będzie, pomoże, wiesz, Popek.
Hmm. E, nie ma polskich znaków?
I są, ale nie potrafisz.
Ani. Też nie ma. Hmm.
Dobra, to pieprzyj to, pieprz to.
Dobrze, ale to będzie miał taką szparę. A zasadzka? Jakie będzie miała zęby?
Straszny chód.
Tak już zaraz straszny chód. Mm, ale zasadzki chyba bym takie dał.
Jak się wgryzie, to dobrze w ciebie.
Tak.
<laughs> Ja nie mówiłam.
I proszę bardzo, a propos wampirów doszło coś takiego. A, zepsuło się. No ale wiecie.
Zawsze mama mnie straszyła, że mnie odda do perfekcyjnej, zacznie perfekcyjny do superniani, jeśli będę niegrzeczny.
Eee. I będziesz siedział na karnym jeżyku?
Serio?
Ale uwierz, że się nie bałem karnego jeżyka.
A dla dorosłych doszły jakieś te, te ciuchy z tą aktualizacją?
Mm-mm.
Nic nie doszło.
Hmm, szkoda. Mogłyby jakieś do grillowania. Właśnie, ubierzmy ją do gri- grillowania, na grilla.
Nagrob.
O.
Zostawiłem jest jak jest już. Ale ty, Michał, przedłuża ten. Wstawi sobie milion reklam, widzisz? To milion tak zarabia.
No.
Tak pięknie. Dobrze, to wszystko. Więc lecimy.
Dobra, dalej.
Nazwiemy tą rodzinę...
Michał, Michał, a możemy się do tego nowego miasta wprowadzić?
Y... Tak, Aku! Ja, jeszcze jak? Nazwijmy swoje...
Do New Christ.
Mhm. Jak nazwiemy sw- naszą rodzinę?
Trypson. Wszystkie świnie moje, wszystkie świnie moje.
<laughs> Dobrze.
Ej, patrz!
Wszystkie świnie moje.
Aku, ciebie Trypson nosi na, rą- na rękach, mnie nosi zasadzka, a Michał musi sam popierdzielać.
Z wykrzyknikiem, proszę.
Tak.
Więc y, robimy od razu też y, udostępnij rodzinę w galerii. Y, bez żadnych opisów. Jak ktoś chce, to wbija do mnie na, na, na Originy i sobie pobiera naszą pato rodzinę. I lecimy.
Mogliśmy Rafale dodać.
Tak, super. Y,
O, tak, ej, na serio to tak wygląda, jeśli dodatku nie masz?
no.
Tak.
Jak to tu dupy?
Dobrze.
Ja mam takie, ja mam takie trzy, wiesz?
Mogło w ogóle nie być tego.
Hmm, zastanówmy się, które to, to i to.
Na pustynię! Na pustynię!
Na pustynię, dobrze. Co jak w Dziwnowie z dwójki. Y, tutaj.
Chcesz, żebym spłonęła.
Ta.
Czy tu?
Idealnie się
Ty śpisz na dworze.
A nie, tu już ktoś
Do
pomieścimy.
mieszka.
przyczepy! Do przyczepy do tamtego.
A tam już ktoś mieszka.
Dawaj.
Chyba że go można jakoś wypieprzyć.
Tylko wypieprzy Michał.
Kurde, jak boję się, że jak kliknę wprowadź, to zaraz wyjebie do niego.
Albo nie, wpisz cheata i weźmy jakiś większy dom.
Jak cheata.
Daj kontrol, daj to, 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 to takie wiesz co.
No.
F, free, reale, state, spacja, on.
A może do Niemców się wprowadzimy?
O! Chyba nie można na tem. Jak jest mapa?
Da się.
A nie kropki nie było?
No ale polecenie mogło zostać...
A kropki tam nie było.
Nie, tutaj nie, powinno się dać.
Weź mu to napisz, on to przekopiuje i pewnie źle coś napisał.
Właśnie. Najprawdopodobniej.
Michał, to weź naciśnij Niemcy. To jak będziemy mieć najlepszą chatę, to w Niemczech.
A, bo wszystko z, bo z dużych to musi być.
Nie musi być z dużych, ale tak mi bynajmniej działało, nie?
Mm. Okej.
Chyba że przed tym musisz testing cheats wpisać.
Jest on.
O, jest. To ja chcę na Niemcy, bo tutaj są domy takie jak passe.
Ale na Niemcy, czyli gdzie?
Na Niemcy chodź.
A, dobrze, na Niemcy, tak.
No, a mi się w ogóle chciało chyba.
Tam może będzie handel dziećmi. Jakiś ładny dom, duży.
Mm.
Mm, ja bym dała ten taki nowoczesny.
Dobra, jest tylko jeden.
No. Nie, są trzy.
<laughs>
Tutaj, tutaj i tutaj.
A ten na dole, na tej wyspie na dole.
Cztery. No właśnie, na samym.
Tu jest pusta... A tu.
No i, no i wiesz to.
Jeszcze. O, to, to, weź, daj to.
Dobrze. Prowadź.
Idealnie, Trypson będzie mieszkał w kiblu.
No okej.
Ej, ale za ładny ten, ten dom jak na Trypsona.
Ale to my tam mieszkamy.
Try, Trypson.
Go się kiedyś wywali.
pięćset plus, pięćset plus, pamiętaj.
No dobrze.
Dokładnie.
W ogóle Michał czytuje, że ma przegląda.
Chociaż y, Trypson pewno jakby urodził się... Co?
Ale nasze pięćset plus, nas jest trójka, tysiąc pięćset, to jest końcówka.
No tak, ale jakby Trypson się urodził teraz, to by dostał cztery tysiące plus.
Michał.
Aha, ha, ha, trollololo.
Michał, jakbyś ty też, to też byś dostał. Nie martw się, twoja
No.
O.
mama by nawet dziesięć tysięcy plus dostała. Jakby wyskrobała. Widzisz?
Dobrze.
Miło ci?
Bardzo.
Ja chcę z Dominiką pokój.